Odstraszanie kropka p l.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Państwu ultradźwiękowy odstraszacz zwierząt, takich jak psy, wiewiórki, myszy czy szczury. Odstraszacz Ultrasonic Animal Chaser może być stosowany zarówno w pomieszczeniach zamkniętych, jak i na przestrzeni otwartej. Odstraszacz ten działa na zasadzie emitowania ultradźwięków o zmiennej częstotliwości od szesnastu do dwudziestu trzech kiloherców, a co za tym idzie, zwierzęta nie są w stanie się do tych dźwięków przyzwyczaić i nie tolerują ich, dlatego też są skutecznie odstraszane. Urządzenie działa skutecznie na terenie do pięciuset metrów kwadratowych, a kąt rozprzestrzeniania się ultradźwięków to dziewięćdziesiąt stopni. Teraz pokażę Państwu, w jaki sposób odstraszacz działa. Wraz z samym urządzeniem otrzymamy również zasilacz, a także kabel przedłużający. W celu uruchomienia odstraszacza do gniazda zasilania umieszczonego pod spodem urządzenia wkładamy wtyczkę zasilacza i zasilacz podłączamy do kontaktu. W tym momencie nasz odstraszacz jest już aktywny, o czym informuje nas świecąca się czerwona dioda. Odstraszacz wydaje z siebie ultradźwięki o zmiennej częstotliwości, dzięki czemu zwierzęta nie są w stanie się do nich przyzwyczaić i ich tolerować. Przed zainstalowaniem odstraszacza wyciągamy urządzenie z osłony montażowej w ten sposób i taką osłonę możemy zamontować na ścianie budynku czy płocie z wykorzystaniem tych dwóch otworów, a także dołączonych do zestawu śrubek i kołeczków. Po zamontowaniu osłony umieszczamy w środku nasze urządzenie i dopiero teraz możemy je podłączyć. Odstraszacz będzie działał najskuteczniej powieszony na wysokości od trzydziestu centymetrów do jednego metra. Niewątpliwym atutem urządzenia jest znikomy pobór mocy wynoszący jedynie półtora wata. Należy zaznaczyć, że odstraszacz jest całkowicie bezpieczny dla odstraszanych zwierząt. Dźwięki, które emituje, są dla nich po prostu nieprzyjemne, dlatego też skutecznie odstraszają je z naszego terenu. Należy jednak pamiętać o tym, że gdy w zasięgu działania urządzenia pojawią się zwierzęta domowe, urządzenie należy odłączyć, tak aby nie sprawiać im dyskomfortu. Mimo że odstraszacz jest odporny na warunki atmosferyczne, producent zaleca, by podczas obfitych opadów deszczu odłączać go od zasilania. Dziękuję ślicznie za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów na naszym kanale, do subskrybowania kanału, a także do zapoznania się z pełną ofertą naszego sklepu internetowego.
Profesjonalne odstraszanie zwierząt. w w w kropka odstraszanie kropka p l.